Musiał wracać. BDD szedł pierwszy przed Capsem, Jankos musiał odpuścić, zwłaszcza że ten krab nie szedł w kierunku topa, a w kierunku mida. Teraz nietrafiony stun, ostry pojedynek na topie.
Dzida też nie trafiona tutaj w zasadzie wiele mogło przesądzić o tym, żeby to była skuteczna akcja dla G2, a tak naprawdę nic nie zostało trafione.
Tepuje Caps!
No i Caps tutaj będzie mógł wyłapać, złota karta za chwilkę będzie dostępna, jest błysk zagrany, wskakuje w Raskala, kto zginie jednak upada jako pierwszy Jankos.
I Caps jest teraz normalnie w tragicznych tarapatach. Nie wiem, jak miałby stąd uciec.
Niestety to będzie drugie zabójstwo dla Gen.G.
Ani flasza, ani teleportacji Rulera. Warto podkreślić, że te odwiedziny na dolnej alei będą po prostu częste dla Gen.G.
Tak, i mamy wymianę, teraz to jednak Jankos będzie na górnej alei i wyłapią go, to będzie martwy Rascal, zdecydowanie tak. Dużo czasu to zajęło, ale tak powinno grać G2. Wejść do dżungli przeciwnika, Ruler samotnie, jest tutaj Jankos.
Jankos podchodzi tutaj, wszyscy rzucają się na Rulera. Ten dysponuje co prawda klęzem, zagrywa go szybko, ale mamy kolejne oczywiście dawki obrażeń. Świetna zasadzka i czegoś takiego oczekiwaliśmy od kompozycji G2. Kogoś włapać na starcie, kogoś obić, kogoś zaskoczyć. Przygotować sobie dobre warunki bitwy i dokładnie teraz tego szukają.
Dokładnie próba wyłapania przeciwników i jest w końcu trafiony Clid. Czy on upadnie?
Jest!
Ale szybko go wyłapali. Life również upada. To jest świetna walka dla zawodników G2 Esports. I jeszcze jeden kill. 3-0.
I kompletnie czyścimy Gen.G! Ryan, bierzemy tego Nashora! Gen.G nawet tu nie podejdzie!
Wykorzystali swoje wszystkie atuty rozproszone. Gen.G po prostu upada jeden po drugim. To będzie Baron Nashor dla G2 Esports.
I dokładnie tego szukali. Już w samym drafcie, już 25 minut temu. I ta drużyna, mówiliśmy, jest naprawdę zdolna w takich łapankach. I przede wszystkim, mówiłem, że ta kompozycja ma problem z wracaniem, ale nie podkreśliłem tej fajnej części. Gdy są do przodu, gra jest bardzo łatwa. To mogą łapać cały czas. Zobacz na to, Rascal stąd nie ucieknie, to będzie 5 na 4 przez kilkadziesiąt sekund dla nas.
Prawdziwe łowy, myśliwy strzela z tej snajperki i wyłapują go we trójkę. Wpadł w sidła niedźwiedź.
I jeszcze Mikyx z oszczepu zgarnia to zabójstwo. Nie jest to bynajmniej problem. Powinien być grany. Jeśli wykorzystujesz go, angażujesz go w drużynowe zagrania. I wydaje mi się, że to robi G2 mistrzowsko. I może mechaniki tutaj normalnie nie są specjalizacją Perkza, ale Deadly Flourish trafia raz za razem, patrz teraz, Gen.G się pija!
No i ta inicjacja, nie wiem, czy po prostu nie pogrąży ich całkowicie. Zobacz, również rozstawiona kurtyna, ale poszedł do spania nam na chwilę Perkz. Będzie kontynuował, nie ma many za bardzo Caps, ale w tym wszystkim również bardzo szybko im odzyskał.
Mikyx leci bardzo daleko, bierze przeciwników, wie, że ma flasza, próbuje się wycofać, zdjęliśmy również BDD i gonimy dalej!
I będą łapać pozostałą trójkę, to już chyba jest mecz do jednej bramki. Klik próbuje uciekać i będzie wchodzić na flankę, będzie zamykał Ruler, on wie, że on jest najważniejszy i zamykają go, po prostu niszczą go obrażeniami.
Teleportuje z lewej strony Wunder!
Jedyny pozostały na placu boju, Rascal również upada, to jest kolejny ace dla G2.
I w ten sposób pójdziemy prosto na toplaner. Blokuje wszystko za pomocą ultimate'a, lecz przenosimy się na live. To jest ważna walka. Jankos jest obok.
Tonący brzytwy się chwyta i taki obraz w tym momencie Gen.G, które Za wszelką cenę chce zdobyć. Oj, 1000 złota rozsypało się w tym momencie, ale odpowiadają zawodnicy G2. Bardzo chaotyczna walka, ale z niej oczywiście europejska formacja wyjdzie górą.
I ten spartiański support kompletnie ustawia nam walkę do pary z Camille. Jak porwana ich szata przez G2. Otwieramy tę serię 1-0.
Michale, to jest zdecydowanie zwycięstwo G2 i o ile mogliśmy się trochę o nich martwić, to oni tak jak ten łowca konsekwentnie czekali do swojego momentu i jeżeli już złapali za palec, wyrwali całą rękę.
I tego możemy nauczyć się z wyborów G2. Są naprawdę niezłym drapieżnikiem. I okazało się, że G po prostu spełnili rolę ofiary. I w tym teatrzyku wychodzą na prowadzenie europejscy zawodnicy. Walczyć o czołową czwórkę.
Tak, na pewno tutaj mamy, co zresztą jakby przyświecało nam, okej? Ale to jest, jak to się dzieje, że oni mają pierwszy poziom, a wygrywają na dwójki?
I podchodzi tutaj Jankos. Czy to będzie król pierwszej krwi?
To będzie król pierwszej krwi, bo on nie ma błysku, za chwilkę po prostu w niego wejdzie. First Blood tylko dla kogo? Jeszcze błysk zagrany. Co tutaj się wydarzyło? Tragedia!
Ruler kontra Jankos, jeszcze pojedynek o triple killa, mamy też pojedynek na topie. Jankos zgarnie to zabójstwo w odwecie, ale ja cię kręcę. Idzie Jankos.
Samo tutaj nie będzie faworyzowany Rascal, który nam się trochę pogubił. No właśnie, czerwone wzmocnienie dla Jankosa. To będzie zabójstwo, czy jednak nie? Jeszcze raz zakręci.
No dawaj, Jankos!
Dokładnie tak. I uciekaj teraz, bierz nogi za pas, bo możesz mieć spore kłopoty.
Idzie Sylas.
Sylas będzie go ratował, ale jest złota karta zagrana. 1 za 1.
Będą mimo wszystko walczyć. Caps się rozkręca, wiedzą, że rywale są na cooldownach, podskakuje, będzie ogłuszenie, no musi trafić. Dawaj tymi łańcuchami! Wjazd BDD! I mamy zemstę. Jankos spada, ale nie za darmo.
Jak czasami zahaczą przeciwnika, kiedy, wiesz, o i jest wejście na Miki, jak sam będzie martwy.
O, Tef. I też jest tu Jankos, więc to będzie jeden za jednego. Nie jest źle, co więcej, czy Perkz może to jakoś odwrócić? Trzy strzały w amunicji. Klit jest niedaleko, nie chciałbym, żeby szli dalej. Dokładnie, dobra decyzja, by odpuścić. Ma szóstkę.
Caps za chwilkę zostanie zauważony, ale będzie to walka 3 na 3.
Może ukraść Ultimate Leonie.
Tak, i czy to zrobi? Po prostu wchodzi w rulera, ale nie sięga, jednak tak, udało się tymi łańcuchami go dorwać.
Presence of Mind przywróciło mu manę. Cały czas ma ulti ze strony Ashe, co więcej, przedłużają to całe CC. Czy pójdą pod wieżę? Są całą czwórką.
Będą nurkować, będą!
O tak, to będzie nurkowanie.
Tylko dopchną te creepy, za chwilkę będą zamykać. Jest również ten języczek uwagi, który w tym momencie skraca kolejnego.
Tak!
Caps idzie po więcej. Caps, czyli ten super utalentowany dzieciak z Europy, po prostu po raz kolejny robi różnicę.
Sobie nalej, to jeszcze steleportuje do topa, steleportuje do bota, zrobimy tam okazję. Więc zamknięcie przy skrzynieniu Twisted Fate'a jest zadaniem priorytetowym. Robimy to mistrzowsko, bo patrz na te odwiedziny! Puk, puk! Tutaj G2 eSport! Co ty na to? BDD!
Globalna presja po raz kolejny w pełnej okazałości. Znowu mamy piątkę zawodników G2. Co prawda upadł w tym wszystkim Perkz, ale również podebrał ulti od Leony. Caps próbują tutaj inicjować, próbują ich zgładzić. Musiał odfleszować od tego wszystkiego Ruler, ale po prostu nie da się uciec od tej siły. Trzech zawodników już w tym momencie upadło za dwóch ze strony G2. Rzuci orzechem.
Nawet czterech!
Ale ucieknie z tego wszystkiego Kamil.
Natomiast kontrzagranie na topie. Wunder 1 na 4.
No właśnie. No i będzie musiał tutaj bronić się.
Gen.G?
Czy w końcu go zaatakują? Co tu się wydarzyło? Ta złota karta zniknęła, no ale tak duży napór.
Ale złapaliśmy Kamil po drugiej stronie mapy.
<laughs> Tak.
A Wunder zastosowanie, ale z reguły byśmy widzieli przedmioty pod obrażenia. On stwierdził nie. Ja będę wsiąka obrażenia nie zadawał.
Próba wyłapania Perkza, ten będzie musiał się wycofywać. Stand United również zagrane. Czy będą chcieli to odwracać?
Jest Sylas, jest Wunder!
No właśnie, będą próbowali wyłapać w tym momencie Leonę. Ona może być za chwilkę martwa, ale siadł ten kryt i jeszcze Clint za chwilkę będzie martwy.
Tak jest, dobijamy tych, którzy próbują uciec. Crit marnuje flasza zupełnie niepotrzebnie. I to miało być zagranie od Gen.G. I jeszcze raz powiem, za wolne. To jest za mało na to, że rywale mogą się pojawić. To jest za mało na to, że grasz obok Tahm Kencha. Gen.G albo się wbija i mają jakieś 2 sekundy, albo G2 będzie kontrolować.
Caps jest komandosem na liniach tylnych przeciwnika i zobacz, jak go przerwał. On za chwilkę jeszcze dołoży obrażenia. Niewiele zbrakło, ale od 100 do 0 praktycznie.
Many.
I spójrz jeszcze, jak dobrze w tym wszystkim, chociaż może nie będę miał okazji.
To jest dziwne. To mi się zupełnie nie podoba od Gen.G.
Rascal, coś ty tutaj zrobił, coś ty wyczynił.
Co oni robią?
Okej, to była przewózka w jedną stronę.
Drużyna była za daleko, tylko to. Ogólnie pomysł rozumiem, rywale mają rzeczy na cooldownach, ale drużyna była tak daleko, że zdecydowanie wyszedł, wyprzedził ich za daleko. Patrzcie, ląduje ten Caps!
On jest szalony, on w tym momencie po prostu łamie wszelkie zasady i testuje limity do maksa. I to wszystko mu wychodzi, po prostu nie zostaje ukarany.
Jakby każdy wiedział, co ma robić bez komunikowania tego werbalnie, na głos.
Bo kiedyś myśleliśmy, że tak naprawdę najważniejsze jest krzyczenie głośno, który cel w teamfighcie mamy wyłapać.
Ale patrz na to, Shen się tu pojawi. Przerwane mu został ultimate? Nie! Po prostu pojawi się chwilę później. I pięknie pograł dookoła Rascala, ależ gra dookoła możliwości Camille. Nigdy nie pozwala jej uciec za pomocą hookshota. Caps świetnie rozumie, na kogo się mierzy. Jest pełni naładowana Mejajka.
No i to jest kluczowy zawodnik kompozycji przeciwnika. On po prostu w tym momencie jest martwy. Przejmują dolną aleję, przejmują wieżę, za chwilkę wezmą się za inhibitor, ale nie powinni przesadzić. Ale siadł ten czwarty strzał. Fenomenalnie.
Serii. Nie mogę was okłamywać. Ta druga mapa wygląda, jakby miała wylądować w naszym również koszyczku. Przypominam, wszystko, co mówiliśmy o G2, niemal właściwie aplikuje się do Gen.G. Również to, że ich kompozycja jest słaba w wracaniu do rozgrywki, a mimo to będą próbować.
Ale ładnie tutaj.
Tam Kench ratuje.
Krok w lewo, krok w prawo. Perks jest w tym momencie naprawdę szefem. Może upaść w tym wszystkim Miki, ale upada jako pierwszy support drużyny przeciwnej. Będzie podążał Jankos za chwilkę, może wysłać ich do spania. Goni za Rulerem. Czy go w końcu dorwie? Ten Dark Harvest nabity, ale na drugim froncie również G2 naciska. Również G2 chce wziąć dla siebie i Perks po raz kolejny wysadza przeciwnika.
Tak! Czwarty strzał zwiastuje nam kolejny sukces.
Bo tam
Dynamiczna walka i tutaj wyłapują naszych.
tak, Mikyx upada jako pierwszy, Wunder wzięty na celownik, on jest zdecydowanie bardziej wytrzymały. Mamy Barona, możemy walczyć, ale nie przesadźmy. Jankos upada, trzech zawodników G2.
Pozostaje na planszy i będą musieli się wycofywać. W międzyczasie upada live.
Co robi Caps?
Caps! Caps! Będą gonić za nimi, jest kurtyna, będą strzelać, trafiony PDD. No na Capsa nie ma mocnych!
Triple kill dla tego wariata! Pięknie podbiera ultimate Leony i pamiętajcie o tym. Sylas przemienia neutralne ultimate'y w potężne bomby, bo skalują mu się z ability power. A tego ile ma, nie wiem, z 700? Może ma już 800? Ale tutaj nie wytańczył przeciwników. Zobaczmy na to, Gen.G się broni pod własną wieżą.
Znowu będzie atakował Caps do spółki z Jankosem. Wchodzą w Leonę, ona nie wydaje się być wytrzymała, mimo to uciekła, zamieniony w złoto Caps.
A!
Był na granicy, ale jeszcze trafia strzałem, co robi?
Ile?
Jeszcze wchodzi, on to wszystko przeżyje! Cały czas ucieka przeciwnikom, jeszcze połknięty!
<laughs>
Jak to się dzieje?
Co za gra ze strony G2! To jest mistrzostwo! Patrz na tych jazzowych muzyków! Grają symfonię destrukcji rywalom! Ależ popis umiejętności ze strony G2 Esports! I drużyna Jankosa miażdży Gen.G! Miażdży ich kompletnie! 11-0-11! Ten Sylas od Capsa! Biorą Nexus! Biorą drugą mapę! Tym pięknie spektakularnie. Ten znak na krabie się pojawia, dopóki wreszcie Kindred z niego nie zgarnie. Nauczył mnie tej sztuczki, więc ta odpowiedź zostanie udzielona zaraz przez samo Summoner's Rift. A tutaj patrz na to! <laughs>
Chciałeś przerwać Rikole, za chwilkę stracisz być może swoje życie, teleportacja dość późna, ale być może uda się jeszcze kilka autoataków, jeszcze tak!
Caps?
I znowu ten Jhin znowu zadaje ostatni atak, który skraca przeciwnika.
Okej, to było spontaniczne.
I to jest na pewno plus, bo zobacz, zyskał trochę wsparcia ze strony swojej drużyny.
Jaka ekipa remontowa? Caps jest wszędzie! Razem z Mikyxem!
No, dzień dobry, ale pamiętajmy, że również tutaj pojawi się cała drużyna Gen.G, ale szybko skrócony Volibear, teraz będą próbowali to kontynuować. Renekton pod naporem przeciwnika, ale za chwilkę będą próbowali również odpowiedzieć. Caps wycofuje się, G2 się wycofuje, złota karta dobrze rzucona, ale ucieka z tego oczywiście drugim doskokiem Rakan. Mikyx jest bezpieczny, ale Caps nie przestaje.
<laughs>
Caps będzie naciskał, on nie zna słowa stop.
To są jacyś wariaci i mogą zaraz zostać za to ukarani, chociaż Jankos z piątym poziomem, dobry smoke screen spowolni przeciwników, ale musimy w końcu stracić Wundera, której trochę musisz zagrać, trochę musisz coś z nią zrobić. I zobacz, dostał trzyosobowego dive'a, ma 20 creepów przewagi, spycha przeciwnika, a Jankos jest w dobrej pozycji na bocie.
Oni nie wiedzą, oni w tym momencie jeszcze nie mają świadomości.
Słaby ward! Nie trafili ward!
No właśnie, kurtyna otwarta. Pojawia się również Caps, to nie jest Twisted Fate, to nie nadciąga pomoc, to dodatkowa katastrofa.
To jest Caps! I jak to robi Caps, że
Mowy. Chociaż wiesz co, z drugiej strony pamiętajmy, że Fnatic, co prawda tą trzecią mapę dostali ogromnego stąpa, ale potrafili w czwartej również nawiązać walkę.
Walczymy tutaj, Twisted Fate się pojawi, sygnał do odwrotu, Wunder jest bardzo wytrzymały na tej postaci, Jankos nie dysponuje ultimatem, więc brakuje mocy Gravesowi w tym bezpośrednim pojedynku, mimo to i gra z ogniem, bo wie, że obok jest Caps. 0-0-4 Caps szuka swoich pierwszych eliminacji, rzuca się na Rascala, to jest 1 na 3, Wiemy, że jest tylko jeden zawodnik w Europie, który taką akcję chętnie przyjmie. Kradnie ultimate od Kindred, może dać sobie immunitet. Najpierw pierwszy ultimate, teraz drugi. To będzie długa walka, ale wciąż jest sam na tej wyspie. Nie da rady tu zburstować. Stun był piękny od BDD. I fantazja po raz kolejny poniosła G2.
Zagranie mistrzowską walkę drużynową.
Na razie są świetnie ustawieni w ekwipunku Gen.G, chociaż BDD wychodzi za daleko, ale od tego jest Tahm Kench, żeby z takiej sytuacji ewakuować. O, bardzo blisko podchodzi Clid! Pali ultimate niepotrzebnie. To wygląda dobrze póki co dla G2. Czy są w stanie przedłużyć tę walkę? Wjeżdża w to Renekton! Wunder kompletnie zmiótł z powierzchni ziemi dwóch rywali! Wjeżdżamy po Gen.G do samego końca! Co za festiwal popisów!
Ultimate Twisted Fate'a. Sprawdzałeś, gdzie jest przeciwnik? Bo po prostu nie miałeś tych informacji stworzonej dzięki wizji.
Oj, Perkz. Nie chcę oglądać takiej sytuacji, on jest martwy. Świetny QSS, nie wiedziałem, że go nabył. Co więcej, teraz Rakan czterech rywali zatrzymał. G2 się grupuje.
Świetny QSS nawet się nie zatrzymał na sekundę i zobacz, jak pięknie to...
Klit na środku pustkowia!
Klit jest obnażony w tej serii. Klit wygląda po prostu, jakby po raz kolejny miał przeżywać głęboki kryzys po start.
Znowu podgryzamy ich, podgryzamy.
Będziemy ich podgryzać, będziemy ich obijać i jest zagrane Destiny, jest również zagrana teleportacja. Będą tutaj szukać, co tu się wydarzyło? Prawie BDD po prostu został skasowany, Perkz ucieka, Perkz się ratuje, wskakuje jednak w niego Rascal. Jankos również niski poziom punktu zdrowia, Miki za chwilkę też powinien upaść. Ta walka nam rozgorzała, pozostał Caps, on musi ich uratować. Rascal próbuje uciec, Tahm Kench kupuje trochę czasu, triple kill dla Volibera, jeszcze doskonale zagrane ultimate od Kindred, ale wchodzi to wszystko Wunder, zbraknie tu obrażeń, zdecydowanie.
O, Wunder!
I to jest walka dla Gen.G, to jest baron dla Gen.G. Trochę zabrać tego zdrowia.
Caps?
Destiny zagrane.
Oni nie wiedzą, gdzie jest Caps? A, tak, Destiny sprawdził, tak.
Destiny.
Caps jest sprawdzony, niestety jest odizolowany od drużyny.
Destiny.
Czy jest w stanie tu przetrwać?
Co? Blasko go uratował!
I atakujemy smoka, doskakuje Klit, walka na smite, Jankos. Tutaj pamiętajcie, Kindred zatrzyma tego smoka.
Jankos!
Czy on jest w obszarze? Jest!
Jankos!
Smite od Marcina! Mamy Infernal Soula! Zadajemy teraz bardzo dużo obrażeń. Teleportuje Caps, był w bazie, podleczył się, dołącza do drużyny. Rozpędzony, przygotował łańcuch, spowalnia przeciwników, podchodzi Jankos, podchodzi Mikyx, nie trafia stunem. Caps w razie czego może osłonić sojuszników, lecz pogoni dalszej nic sensu nie ma. Lepiej się wycofać i wykorzystać możliwość do powrotu.
Na ostrzu noża teraz tej wizji brakuje zawodnikom G2. Nie powinni tutaj atakować.
Och!
Oj, Perkz!
Perkz!
Perkz za chwilkę pogoni! Oni wiedzą, że to jest sygnał do ataku. Jeszcze zamienił się w złoto Caps, ależ w tym momencie sprowokował Rulera. Ten jeszcze ucieka, ten Ezreal jest niezwykle mobilny, ale kogoś w końcu muszą dorwać, prawda?
Przerwana sytuacją na żywo. Rascal oraz Rice jest złapany. Wunder skakuje do przodu, Caps jest obok.
Będą próbowali ich po raz kolejny obijać, po raz kolejny będą próbowali strzelać do nich. Jest ta kurtyna, która również trochę spowalnia przeciwnika. Jest również Caps, który wskakuje, wyłącza wieżę, która chwilę później upada. Wskakuje po więcej, chcą jeszcze kogoś łapać. Rascal upada, upada całe Gen.G. To tylko dwójka, która pozostała na placu boju. Czwórka zawodników G2 za chwilkę będzie brała inhibitor.
Pytanie, czy pójdą po grę. Mają kolejną falę minionów. To jest tylko Clid, który zaraz będzie dysponował ultimatem i Ruler Gen.G wisi na włosku.
Jest Rascal i jeszcze Caps idealnie zagrywa Erkę podebraną od Clida i to jest ten czerwony dywan, o którym mówiłem. To jest ten czerwony dywan do półfinałów i za chwilkę po prostu po nim przebiegną. BDD jeszcze w tym momencie zrootowany i po prostu martwy. 3-0.
Ruler natomiast na każdych Worldsach, gdzie dostał się do fazy pucharowej, skończył co najmniej w finale. Po raz pierwszy uznał upokorzenia. Najlepszy zawodnik, kapitan tej drużyny, wieloletni jej reprezentant, ostatni przy życiu. Ale on sam, a G2 jest cały legion.
Nic nie uratuje, nie ma szans, zbyt długie death timery, oni jeszcze za nim pogonią. Oczywiście ta trauma będzie mu się odbijała dzień po dniu. A to G2 Esports jest w półfinałach i czekają na ostatecznego bossa z Korei, czyli Damwon.
Oni po prostu, jak spotykają drużynę z LCK, to nie mogą sobie odmówić zwycięstwa kompletnej destrukcji takowej drużyny.